Inga Rychła. W kręgu tajemnic, niedomówień, pytań bez odpowiedzi, w krzywym zwierciadle czasu borykam się sama. Myślami targana między tym, co wiem, a tym, co czuję. Myśli nie pozwalają mi zasnąć. Duszę się. Karmiona kłamstwami, manipulacją, czuję się jak sarna w potrzasku, której odebrano wolność myśli. Spokój. Poczucie prawdy, sprawiedliwości. Duszę się. Oddychać prawdą chcę. Prawda ma moc uzdrawiania, lecz nie każdego na nią stać. I pewna myśl mnie nurtuje. Czy wszyscy oszaleli? Czy to ja wariuję? Czytał Bogdan Dmowski.